O, witam. Dzisiaj chcemy zrobić filmik instruktażowy dla ludzi, którzy chcą bądź się wahają jeszcze nad tynkiem natryskowym na budynkach. Tyle lat robiliśmy, a się okazało później, jak przeszliśmy szkolenie, że już na budowie przeszliśmy szkolenie, to troszkę inaczej to powinno wyglądać. Trochę się męczyliśmy po prostu, żeby był ten efekt, który ma być. A się okazuje, że to jest o wiele prostsze, jak się wydawało. Tutaj mieliśmy pryśnięte w tamtym tygodniu, a w piątek, no w czwartek bodajże, ale deszcz nam przyszedł później i nam narobił bałaganu. Taka pompa tutaj przyszła, że powymywało nam normalnie tynk. W nakładaniu ręcznym to jest niemożliwe, żeby to w ogóle poprawić. Wtedy musi iść na nowo siatka, klej i jeszcze raz to samo robić. A przy natryskowym postaramy się to zrobić bez zbędnych szpachlowań. O, na przykład tutaj mamy taki, wymyło nam normalnie tynk. Zacieki się porobiły straszne, ale dzisiaj my to zrobimy. Mamy te wszystkie podciągi, te wszystkie bonia, prostokąty już pouklejane. Teraz zbieramy się do kładzenia. Najpierw sobie położymy tą górny pasek na gotowo. Tam Mateusz u góry jest, będzie trzymał nam styropian na górze, żebyśmy nie zachlapali tam tarasu. A my tu będziemy pryskać. I teraz tak. Mamy sprężarkę, tutaj akurat mamy sprężarkę dwutłokową. Śmiało można robić na dwa pistolety. Ustawiamy sobie ciśnienie, jakie chcemy tak naprawdę. Tylko że po próbach, testach my mamy taki zwykły pistolet z Castoramy za 180 zł. Zwykły. Zwykła sprężarka, zwykłe węże, nic specjalnego. Ja ustawiam sobie sprężarkę, jeżeli mam pistolet włączony, powietrze leci, to mam ustawioną sprężarkę na 2 bary tylko. Chodzi o to, że później sobie wyregulujemy na pistolecie ilość materiału, która ma być rzucana na ścianę, dostosowana do tego ciśnienia powietrza. Jeżeli będziemy mieli za dużo odkręcony materiał, to będzie nam waliło takie kluchy, wielkie placki, które są brzydkie. Musimy wyregulować to tak, żeby dawało nam odpowiednią ilość. I do tego robimy sobie najpierw próbę na ścianie.
O, tu mamy wymieszany, tylko wymieszany tynk przystosowany do natrysku firmy KB. Silikonowy tynk Akord. 1,5 ziarno. Nie rozcieńczamy, tylko i wyłącznie mieszamy. A mieszamy tak, żeby nie jeździć po ściankach wewnętrznych i za bardzo po dnie, ponieważ odrywa się folia spożywcza z brzegów i robią się takie kruche folie normalnie i takie, że nie chcą przechodzić przez pistolet. O, tu już mamy wszystko pooklejane. Teraz sobie to jeszcze ściągniemy, bo to tutaj potrzebuję jakąś szmatę, wiesz, albo folii kawałek, żeby to zatkać, żeby nie nasrać tam do środka tynku. No i dobra. I teraz tak, my już tam sprawdziliśmy, że jak ja sobie odkręcam ten pistolet, to jest taki zwykły pistolet z Castoramy. Z roku na rok oczywiście coraz droższy. Teraz kosztuje on 180 zł. Tu jest jeszcze taka przejściówka do pryskania sufitów gumowa. Taki kątownik zwykły, żeby jak pryskam, żeby ten zbiornik był bardziej w pionie. I śmiało się pryska sufity. Teraz tak, odkręcam sobie zaworem. Leci powietrze. Tam mamy na sprężarce ustawione te dwa bary. O, sprężarka działa, załącza się. I teraz dam Mirkowi telefon. Mirek, masz telefon. Trzymaj.
To ja muszę iść do góry do ciebie, nie?
A tu jest tam na No to może wejść.
Znaczy tutaj.
Dobra, za chwilę. Zaraz Mirek przyjdzie na górę. O, tutaj Mateusz ze styropianem. Niestety, no, przy prostych budynkach, gdzie mamy wszystko zadaszone, to jest żaden problem, ale przy takich kubaturach, przy takich chałupach, które teraz stawiają coraz bardziej to wygłupiaste, tak to musi wyglądać. O. Tak. Znika. Tutaj taki ten. Dalej. Robimy tam
Próby natrysk.
natrysk. Teraz sprawdzamy sobie, ile materiału nie, nie?
Jest ok. Tutaj tym pokrętłem regulujemy sobie. Możemy dać trochę mniej, trochę więcej. Odkręcamy. Jest ok, możemy nie musimy ściągać, chyba żeby były za wielkie główki. Dobra, lecimy. Kładziemy sobie w poziomie. Tak jest. Nakładamy warstwę. Jedną warstwę położymy. Możecie nie zrobić. Dolewamy, dolewamy. Na krzyż. Góra, dół.
I to jest skończone. Dlaczego takie małe ciśnienie? Żeby jak będziemy pryskać, żeby te kulki, które mają być na ścianie, one mają być na ścianie, a nie na dole. Jak będziemy mieli większe ciśnienie na pistolecie powietrza, to po prostu będzie się wszystko odbijało od ściany, samo mleko zostanie na ścianie. I teraz mamy tutaj, chodź bliżej, widać mokre, tu jest suche. To nam po ostatnim deszczu żeśmy kładli to i zaraz po nałożeniu przyszedł deszcz i nam tutaj to powymywało. Tu przyjdzie okapnik, blacha w ogóle na górę, ale mimo wszystko. I teraz, żeby to wyrównać, ujednolicić, nakładamy jedną warstwę śmiało na to. Nie już taką grubą jak tam, tylko delikatnie. Mateusz! Chodź! Tutaj jeszcze przytrzymaj, tego robimy. O, żeby nam nie wyleciało. Wrzucałem powietrze i leci. Teraz zrobimy kółeczkami, okręgami, żeby to nam się lepiej układało.
Dobra, i tyle. Teraz mamy tu położoną taką ostatnią warstewkę. Jak coś się zrypało, to można to poprawić w każdej chwili. Tylko że jak wtryśniemy kawałek tylko, to będzie to widać. Musimy położyć niestety całą ścianę, ale nie musimy tego ściągać, czy szpachlować, czy tam robić cudawianek, jak przy ręcznym, tylko po prostu nakładamy jeszcze jedną warstwę i mamy gotowe. Teraz to ładnie wyschnie, dzisiaj mamy piękną pogodę. To wyschnie nam za 2 godziny i teraz czy deszcz, śnieg, jutro nawet, nic się z tym nie stanie. Tyle na tym. Teraz będziemy kłaść tam dalej sobie. Ale to już nie będziemy tego kręcić, bo operator też musi coś robić, pracować. I tu będziemy jechać dalej. Dobra.